Cześć, dzisiaj będzie test nowego podkładu. Znaczy, nie wiem, czy on jest nowy. On dopiero, ta w ogóle linia kosmetyków dopiero weszła do Polski. Wydaje mi się, że w Stanach już był. Mam nożyk, żeby to otworzyć, bo przed chwilą otwierałam opakowanie Beauty Blendera i rozwaliłam sobie dwa paznokcie. Producenci kosmetyków dla kobiet w ogóle nie przystosowują ich te wszystkie naklejeczki. Otwieram dopiero przy Was, to jest kolor 10 Ivory Light i to jest najjaśniejszy kolor, jaki możemy dostać. I tak wygląda podkład. Przepiękne są opakowania. Naprawdę rzadko się tak ekscytuję, znaczy rzadko w ogóle zwracam uwagę może też na opakowanie, ale bardzo mi się podoba cała ta linia. No i tak, zaczniemy od nałożenia. Na razie nie będę nic o nim mówić. Mam nowy Beauty Blender, który bardzo delikatnie tylko zwilżyłam wodą. O, ma pompkę, czyli już dla mnie plus, bo te wszystkie wylewane podkłady, szczególnie te wysokopółkowe za takie pieniądze bez pompek, to jest przeginka. Dobra. Totalnie beżowy, jasny, ładny, porcelanowy kolor. Dla takich bledziochów jak ja. To jest podobno podkład, który jest taki dosyć lekko kryjący. On ma mieć taką żelową formułę, chociaż tutaj wygląda jak po prostu taki dosyć wodnisty, zwykły podkład. I on ma mieć, przepięknie pachnie, on podobno w sobie ma wodę kokosową i w ogóle ma też takie działanie pielęgnacyjne, przepięknie pachnie. Bardzo przyjemny, bardzo taki nawilżający. W ogóle on jest z opisu można by było wywnioskować, że to jest podkład dla skór suchych, bo on jest taki pielęgnujący, nawilżający. Natomiast jak sobie zobaczycie recenzję na YouTubie, obejrzałam kilka różnych filmów, to bardzo dużo dziewczyn, które mają skórę tłustą, było z niego zadowolonych. <clears throat> Bardzo przyjemne uczucie na twarzy, bardzo jest taki wodny, taki nawilżający, delikatny, aż takie uczucie ukojenia daje na twarzy. Jak na razie widać, że to krycie nie jest jakieś powalające, ale to, co mi się podoba, to <clears throat> to, że mimo wszystko on może jakoś nie zakrył, nie zrobił takiej wielkiej maski, ale wyrównał koloryt i nie widać już tak bardzo wszystkich moich zaczerwienień na twarzy, co dla mnie jest wielkim plusem. Ja właśnie czegoś takiego szukałam. Wiadomo, nie u każdego się sprawdzi. Myślę, że jeżeli macie jakieś blizny potrądzikowe, czy jakieś takie naprawdę mocne rzeczy do zakrycia, to w ogóle nie sięgajcie po ten podkład, bo myślę, że u Was się nie sprawdzi.
Bo krycia on nie ma i tu z założenia też nie jest jakiś podkład kryjący. Rozmawiałam z bardzo fajną panią w Sephorze, która właśnie mi go sprzedawała i na początku mi go odradziła, mówi, nie, nie, to nie będzie miało krycia. <clears throat> Ale właśnie zobaczyłam kilka recenzji na YouTube i mówię, nie, to jest coś, czego ja szukam, bo teraz idzie lato, ja nie chcę czegoś takiego mega ciężkiego, jak wiecie, Estée Lauder, Double Wear Light, czy tam jakieś te mega kryjące podkłady, bo to też dobrze nie wygląda. I wolę coś takiego, ja lubię podkłady, które wtapiają się w skórę i są takie mało widoczne. I ten podkład zdecydowanie taki jest. Oczywiście trzeba się tutaj namachać tą gąbką, żeby na przykład tutaj, jeżeli mam na brodzie, tu mam zawsze taką zaczerwienioną tą brodę, to trzeba się troszeczkę tutaj namachać, żeby to krycie uzyskać, ale wiecie co, nawet kurczę, jak ja położyłam tutaj dwie warstwy, to to wygląda bardzo naturalnie, ładnie, świeżo na twarzy. To jest coś takiego, ja czegoś takiego szukałam. Taki idealny podkład na dzień, na lato. Bardzo jak na razie jestem zadowolona i jest bardzo przyjemny. Przepięknie pachnie, taki nawilżający, super. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No dobrze, słuchajcie, ja zrobię sobie cały makijaż i wrócę do Was. Ok, zrobiłam sobie makijaż i wróciłam do Was. Powiem Wam, czego użyłam. Na oczach standardowo Too Faced. Pudru użyłam czegoś takiego delikatniejszego, bo zazwyczaj używam tego Rimmela, ale on ma przy okazji takie delikatne krycie, więc stwierdziłam, że nie będę mu, skoro on ma być taki długotrwały, to nie będę mu ułatwiać życia i użyłam Pupy, to jest Silk Touch Compact Powder. On daje delikatny kolor, to jest kolor 01, no, ale jest taki delikatniejszy, nie kryje. I tak, słuchajcie, powiem Wam, że wykończenie mi się bardzo podoba. Coś, co mi się nie spodobało od razu, to to, że jak po wyłączeniu kamery jeszcze stwierdziłam, że chcę coś sobie tutaj rozetrzeć, wzięłam Beauty Blender i nawet nie rozcierałam, tylko zaczęłam tak stemplować, to on mi się zaczynał kruszyć, czyli on jest taki mega wilgotny i tak dalej.
i nawilżający, ale on zasycha, być może przez to też będzie długotrwały. Nie daje uczucia ściągnięcia, naprawdę cera czuje się bardzo komfortowo. Ciężko mi powiedzieć, czy to jest wada, czy zaleta. No na pewno jak ja zaczęłam sobie to rozcierać, to mi się to zaczęło kruszyć. Być może po prostu to jest taki podkład, który no trzeba dobrze od razu rozprowadzić, bo później on zasycha. No nie wiem, to dało dziwny efekt, nigdy się z czymś takim nie spotkałam. A teraz Wam opowiem troszkę o samym podkładzie, co tutaj producent nam mówi. Podkład jest dostępny tylko w Sephorze, chyba tak na wyłączność. Tak mi się wydaje, że tylko jest w Sephorze. To jest pojemność 30 ml i kosztuje 189 zł. Jest chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 10 kolorów. To jest tak, że ten 10 Ivory jest taki jasny, porcelanowy. Ten następny Ivory Medium, nie powiedziałabym, że jest ciemniejszy, jest tak samo jasny, tylko ma odcień taki bardziej żółtawy, złotawy dla na pewno cieplejszych karnacji. Ten, on się nazywa, no nie, on może nie jest różowy, ale jest taki porcelanowy, a tamten jest taki, następny odcień nie jest ciemniejszy, ale jest cieplejszy. O, tak Wam mówię, i tak najlepiej przetestować na rynku w perfumerii, ale mówię Wam tak poglądowo z tego, co widziałam i co testowałam. I tak, rewolucyjny, długotrwały podkład w żelu. Nie powiedziałabym, że on ma żelową konsystencję, widziałyście, taki tradycyjny, dosyć lejący się podkład. Pobudza skórę, przywraca jej naturalny blask i świetlistość. Tu się zgadzam, skóra wygląda świeżo. Taki podkład, nie wiem, po nieprzespanej nocy, po imprezie czy coś. Zgadzam się, przynajmniej tak na ten moment wygląda ok. Nawilża i odbija światło, redukując widoczność zmarszczek i niedoskonałości. Zmarszczek mi nie podkreślił, ale nie powiem, żeby niedoskonałości zredukował, no bo tutaj jeżeli mam jakieś plamki, no to je nadal widać. On je troszeczkę zniwelował, ale no nadal są widoczne. Dostosujesz poziom krycia od naturalnego do średniego według swoich potrzeb. Tak, zgadzam się. Długotrwały rezultat, to sprawdzimy. Efekt naturalnej skóry, która podkreśla piękno cery. Ekstrakt multiwitaminowy i lipodipe coś tam dla intensywnego nawilżenia. Soft Focus Powder odbija światło, pigmenty przylegają do skóry, zapewniając doskonałą i równomierną aplikację. I teraz tak, powiem Wam, on rzeczywiście ma takie naturalne do średniego krycie.
No powiem Wam, że ten Rimmel za, nie wiem, za 30 zł lepiej kryje, Bourjois Healthy Mix lepiej kryje. Jeżeli szukacie czegoś, co kryje, to szkoda pieniędzy na to. Ale tutaj też no, nie disuję tego podkładu, bo tak jak mówię, on nie miał, nie wiem, pani mi od razu powiedziała i zresztą no, to nie jest podkład, którego krycie jest jakby największym, tym najważniejszym zadaniem, tak? Zresztą on ma mieć takie małe do średniego i takie ma. Tylko jakby zawsze staram się Wam opowiedzieć o tym, u kogo może się sprawdzić, u kogo nie. Wiadomo, że podkłady i pielęgnacja twarzy, kremy to są tak indywidualne kwestie, że no u każdej osoby to może być inaczej. Tak samo jak ostatnio robiłam ten test kremu BB Garniera i tam prawie 90% osób, tak jak ja powiedziało, że w ogóle beznadziejne, ale były osoby, które pisały, nie rozumiem, czemu wy tak jedziecie po tym, u mnie się świetnie sprawdza. No więc widzicie, to są bardzo indywidualne kwestie, także ja zawsze staram się jakby opowiedzieć najbardziej z tego, co mi się wydaje według moich odczuć. Dla kogo tak, dla kogo nie, także wiecie, ja tutaj nie wydaję jakichś takich jednoznacznych opinii, że biegnijcie i kupujcie albo nie, beznadziejny, no bo nigdy nie wiadomo u kogo jak się sprawdzi. Więc jeżeli szukacie krycia, macie jakieś na twarzy przebarwienia, zmiany potrądzikowe, patrzę się w dół, bo Kicia tu próbuje skoczyć. Kicia nie. Chcecie krycia twarzy, to w ogóle od razu sobie odpuszczamy ten podkład. Jeżeli chcecie, tak jak ja, naturalnego wykończenia, to jest coś, czego ja szukałam. Chciałam jakby, bo moja jest taka teoria, że właśnie bardzo rzadko, na pewno istnieją takie podkłady na świecie, ale zazwyczaj jest tak, albo krycie i widoczny ten makijaż na twarzy, jednak no, nie wiem, przynajmniej na mojej buzi jest tak, że jak ja nakładam coś kryjącego, to to mi kryje, ale ten podkład jest widoczny, mocny i ja się po prostu z tym niekomfortowo czuję. Ja wolę mieć tutaj kilka przebarwień delikatnie widocznych, ale taki w miarę naturalny ten makijaż, niż takie mega krycie. To jest, wiecie, moja preferencja i to się jak najbardziej sprawdza. Tak jak mówię, mógłbym być mimo wszystko troszkę bardziej kryjący, ale myślę, że no tak jak patrzę na siebie w kamerze, to wygląda ładnie. Jeżeli faktycznie on będzie taki długotrwały, to w ogóle będzie no, fantastyczny, ale po prostu spotkamy się za parę godzin i sprawdzimy go.
Hej, wracam do Was po przerwie, jest godzina 16:05. Zawsze rano zapominam Wam powiedzieć, która była godzina, jak zaczynam nagrywać, ale w programie do montażu mam taką opcję z napisami, że nakładam, tam jest data i godzina automatycznie nagrania i tam była 9 coś chyba. I tak, powiem Wam, że na początku Wam marudziłam, że on wcale tak dobrze nie kryje, ale powiem Wam, że jak zobaczyłam na filmie, to on kurczę wcale tak źle nie kryje. Może to nie jest jakiś super hardcore, mega krycie, ale ta buzia jest ładnie wyrównana. To jest, ja bym powiedziała, że to jest takie dobre, średnie krycie. Tutaj wezmę sobie <laughs> lustro. I podoba mi się taki efekt, że delikatnie te jakieś niektóre rzeczy, które mam na twarzy, one przebijają, ale są zakryte, wiecie, o co mi chodzi. Zresztą w podkładach jest tak, że albo mamy taki efekt mega krycia i to widać na twarzy, że mamy jakiś mocny podkład, no albo jest trochę gorsze krycie, ale ten makijaż wygląda bardziej naturalnie. I ja takiego efektu szukałam i to mi się w nim bardzo podoba. I tak jak właśnie rano Wam tam marudziłam, że nie, że słabo kryje, obejrzałam to i uważam, że wcale takiego złego krycia nie ma. Bardzo mi się to podoba, że po tych godzinach spędzonych na mojej buzi on wygląda ok. Zobaczcie, że ja tutaj nic, oczywiście cały dzień się nie pudrowałam ani nic nie robiłam, natomiast cały dzień siedziałam przy kąpie i po prostu wiecie, i tak, i tak, i tak, i tak. I tutaj na brodzie pewnie sobie to wytarłam, ale generalnie po pierwsze on, tak jak Wam mówiłam, on tak jakby zasycha na twarzy i później możecie się dotykać i w ogóle nie przenosi się na palce, więc to jest fajne, że no nie wiem, jeżeli macie tak jak ja, że nawet nie wiem, jak przykładam telefon, to nie mam jakichś śladów, więc on się nie odbija. Uważam, że bardzo ładnie wytrzymał na twarzy i naprawdę fajnie wygląda. Oczywiście nie wygląda tak jak po nałożeniu, ale no naprawdę tu mi się nic nie ściastkowało, nie wytarło i tak dalej. Też to, co jest w nim fajne, to to, że jeżeli macie na przykład bardzo fajną skórę, w sensie taką <laughs> ładną, równą, nie potrzebujecie nic zakrywać, to możecie nałożyć go naprawdę cieniutką warstwą, szczególnie dziewczyny, które mają suchą skórę lub taką bardziej dojrzałą, to u nich uważam sprawdzi się najfajniej, bo ja po tych wszystkich godzinach nie czuję takiego efektu ściągnięcia, wysuszenia. Ja przy niektórych podkładach mam po prostu po tych paru godzinach już ochotę tylko, żeby zmyć makijaż, bo czuję taki dyskomfort na twarzy. Tutaj, zaczepiłam się o coś, tutaj nie ma tego uczucia, bardzo fajnie on się na buzi no, utrzymuje. No wiadomo, że to nie jest jakiś efekt nawilżenia przez cały dzień, ale nie ma też tego takiego wysuszenia, ściągnięcia. Przepięknie wychodzi na zdjęciach, to Wam wrzucę, zrobiłam zdjęcie. Przepięknie wychodzi na zdjęciach moim zdaniem, bardzo mi się ten efekt podoba. I naprawdę on wygląda naturalnie na twarzy. Mi daje takie krycie, jakiego ja oczekiwałam. Oczywiście mogłoby być lepsze, ale jakby za cenę tego, że wygląda naturalnie na twarzy, to jestem w stanie to przeżyć i że po tylu godzinach wygląda fajnie. Tak jak Wam mówiłam, widziałam na YouTube sporo recenzji właśnie dziewczyn z tłustą cerą, które były zachwycone tym, że on im się tak długo utrzymywał. Więc być może dla osób, które mają tłustą cerę i Wam szybko spływa ten podkład, to to, że właśnie on jest z jednej strony taki nawilżający i ta skóra nie, wtedy, bo wiecie jak to jest, nakładacie taki mega ciężki podkład, ta skóra jest zalepiona, nie oddycha i ona szybko zaczyna produkować sebum, żeby się nawilżyć. I czasami to jest takie koło zamknięte, że niektóre podkłady sprawiają, że po prostu skóra produkuje szybciej sebum i szybciej nam się świeci. Tutaj być może efekt tego nawilżenia, tej jakiejś tam wody kokosowej czy cokolwiek on ma w sobie, sprawia, że ta skóra no, nie musi się, nie jest taka, wiecie, mega tam sponiewierana i nie produkuje tego sebum. A druga sprawa, więc on wygląda fajnie po paru godzinach. A druga sprawa jest taka, że być może przez tą taką formułę, o której Wam mówiłam, że on tak jakby zasycha, zastyga na tej twarzy, już później tutaj nic z nim nie zrobicie, no to być może przez to jest długotrwały. Więc no tutaj jestem zadowolona. Gdybym teraz, gdyby to była na przykład próbka i bym jej użyła i nagrałabym dla Was ten film, to bym kupiła ten podkład. Nie będę Wam mówić, że jest super i biegnijcie i kupujcie, bo podkłady i pielęgnacja to jest bardzo taka indywidualna sprawa. Musicie jakby, ja staram się Wam jak najwięcej opowiedzieć o tym podkładzie, a Wy same musicie ocenić, czy to się u Was może sprawdzić, czy nie. Ma fajny taki beżowy, porcelanowy kolor, co też jest jasne, co też jest ważne, bo często brakuje tych jasnych kolorów. Według mnie to jest taka porcelana, ale ja wrzuciłam haul właśnie z tym podkładem, gdzie obiecałam Wam, że nagram tą recenzję, wrzucę Wam link pod spodem i część dziewczyn pisało, że dla nich jest za różowy, więc być może ten następny odcień, który jest taki bardziej ciepły, byłby dla Was dobry. Nie wiem, musicie sobie to przetestować na dłoni, bo to też koloru ja tutaj Wam nie dobiorę. Mogę Wam tylko powiedzieć, że ja używam Bourjois Healthy Mix w kolorze 51. No i teraz go nie mam, no ale wszyscy wiemy, albo większość, jak Healthy Mix wygląda i tutaj tak, żebyście miały odniesienie do jakiegoś innego podkładu. I tutaj ten kolor się super sprawdza i fajnie, fajnie wygląda. No i generalnie ja jestem z niego zadowolona. Tak jak mówię, nie spodziewałam się, że na moje... Znaczy, tak jak przeczytałam opis na stronie Sephory tego podkładu, to nie spodziewałam się, że on mógłby się sprawdzać na mojej mieszanej cerze, czy tym bardziej tłustej, bo tak jakby producent Opisuje to jako podkład do cery suchej, ale właśnie po obejrzeniu kilku recenzji na YouTube dziewczyny z tłustą cerą zachwalały, więc być może na właśnie tłustych cerach też on się sprawdzi. Mi się wydaje, że najlepiej w ogóle by się sprawdził na cerze suchej, ale nie wiem, czy to jest możliwe, żeby podkład był taki idealny dla każdej cery. No nie mam pojęcia, jak to jest. Dajcie znać, czy miałyście okazję używać ten podkład, jak się u Was sprawdził, jaki kolor, co polecacie. I też jestem bardzo ciekawa, bo też jest tam wiele produktów w tej, no, z tej marki, Marc Jacobs, które też mi się bardzo podobają. Tam i pudry są, i to, no, fantastyczne, ja się zakochałam w takim cieniu w kredce, i pomadki i tak dalej, także dajcie znać, bo teraz dopiero na dniach ta marka wyszła do Polski, a w Stanach ona już jest dosyć długo. Nie wiem, czy w reszcie Europy też, nie wiem jak to jest, ale wiem, że w Stanach te recenzje, które są na YouTubie, to już mają chyba tam około roku, także to u nas jest nowość. No i tak, mam nadzieję, że opowiedziałam Wam na tyle, że będziecie w stanie podjąć decyzję trafną, czy ten podkład jest dla Was, czy nie. No nie wiem, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Jeżeli lubicie takie filmy i macie ochotę na więcej testów, to dajcie kciuka w górę. No i tak, ja już uciekam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło, buziaki.